Zauważyłeś? Wszystko, co kiedyś było wolne, dzisiaj jest monitorowane. Wszystko, co kiedyś było naturalne, dziś jest zabronione albo wyśmiewane. Wszystko, co kiedyś czułeś w sobie, teraz musisz najpierw zaakceptować z zewnątrz. Matrix nie zbudował więzienia z cegieł. Matrix zbudował więzienie percepcji. Ekran mówi ci, co jest prawdą. Lekarz mówi ci, co masz czuć. System mówi ci, kim jesteś. I ty w to wierzysz, bo cię nauczyli. Ale czy kiedykolwiek zapytałeś siebie, kto naprawdę cię zaprogramował? Nie potrzebują już strażników. Zaprogramowali cię tak, byś sam siebie pilnował, byś nie zadawał pytań, byś nie kwestionował, byś się bał, gdy czujesz coś prawdziwego. Bo w Matrixie wszystko, co naturalne, jest niebezpieczne. Wolność to teraz zagrożenie. Cisza to podejrzane. Miłość bez warunków to bunt. Prawda? To teoria spiskowa. Szczerość to choroba. Ale Matrix popełnił jeden błąd. Nie przewidział, że się obudzisz. Nie przewidział, że przypomnisz sobie, że masz w sobie coś, czego nie da się wyłączyć, zhakować ani zmanipulować. Masz w sobie esencję. Płomień, który nie został stworzony. Pamięć, której nie da się skasować. Iskrę źródła, której nie da się wymazać żadnym kodem. I to właśnie ta iskra zaczyna się w tobie aktywować. Z każdym pytaniem, które odważysz się zadać. Z każdą decyzją, by nie podążać za tłumem. Z każdą chwilą, gdy wybierasz prawdę, nawet jeśli drży ci głos. Prawdziwa rewolucja nie zaczyna się na ulicach. Zaczyna się wewnątrz ciebie. Kiedy przestajesz być kopią, a stajesz się sobą. Kiedy przestajesz powtarzać i zaczynasz pamiętać. Kiedy przestajesz walczyć o wolność, bo przypominasz sobie, że zawsze byłeś wolny. Matrix to nie tylko system zewnętrzny. To warstwa po warstwie programów, które wmówiono ci od dziecka. Ale teraz możesz zacząć je odinstalowywać. To nie będzie wygodne, nie będzie łatwe, ale będzie prawdziwe. A prawda uzdrawia, prawda wyzwala, prawda pali iluzję. Więc jeśli to słyszysz, to znaczy, że to już się zaczęło. Twoja esencja wysyła sygnał. Matrix już cię nie zatrzyma.